Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im po- zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Przyjdź, Duchu Światłości, przez Maryję, Matkę Światłości, oświecaj nas. Napełniaj nas słowem światłości. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy w sercu rozważali wszystko, co dotyczy Jezusa. Abyśmy wielbili i wysławiali Ciebie, Boże, w Trójcy Jedyny, tak jak pasterze.
Przyjdź, Duchu Święty, z darem mądrości, męstwa, rady, rozumu, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej, nie tylko teraz, ale w całym tym roku i, i w życiu każdego z nas aż do końca. Bądź obecny. Błogosław to nauczanie. Niech to proste słowo e, umocni wierze w nadziei miłości wszystkich słuchających. Shalamaria meto malafana hamanon imelachetelu halacheno. Usłyszeliśmy słowa z Ewangelii o zdumieniu i zachwycie pasterzy, którzy zostali e, pokierowani przez aniołów do Betlejem, do małej szopki, gdzie było niemowlę, gdzie był mały Jezus, gdzie była jego matka Maryja i opiekun Józef. Oni wielbią, wysławiają Boga, że mogli to zobaczyć wcześniej, usłyszeli, uwierzyli, że narodził się w mieście Dawidowym, w Betlejem, Mesjasz Pan. Dzieciątko Jezus zostało ósmego dnia po narodzinach zgodnie z prawem obrzezane, czyli zranione. Pierwsza krew Jezusa, dzieciątka, już wtedy był męczennikiem. Już wtedy był e, e, okazany światu jako ten, który jest naszym odkupicielem, daje za nas swoje życie, swoją krew. Dzieciątko Jezus, które jest w sercach ludzi wierzących. Jeżeli wierzę w narodziny Pana, On teraz w tej tajemnicy narodzin jest we mnie obecny. Jest obecny w nas, kiedy rozważamy Jego życie, Jego słowa. Podobnie jak Maryja, która wszystkie te sprawy dotyczące Jezusa, jej umiłowanego Syna, zachowywała w sercu, rozważała, żyła nimi, pamiętała o nich. Pamiętać o Bogu i o Jego słowach, o Jego sprawach, o Jego życiu, tak jak Maryja. Wtedy otrzymuje się błogosławieństwo. Wtedy życie człowieka nie jest nijakie, nie jest puste, nie jest zimne, ale gorące, piękne, wypełnione, obfite, wypełnione światłem, dobrem, życiem, prawdziwym życiem.
Mówię to dlatego, bo spotykam również różne osoby, które przyjeżdżają z daleka do nas, z, też z różnych krajów Europy i mówią o tym, że tam, gdzie żyją, są różni ludzie, tak jak i w Polsce, ale też są tacy ludzie, którzy ogólnie można powiedzieć, że są dobrymi ludźmi, ale kiedy rozmawia się z nimi, kiedy idzie się do ich domów, to jest pustka. Mają wszystko. Są bogatymi ludźmi, stać ich na wszystko, na e, wszystkie możliwe przyjemności, wakacje, wyjazdy. E, mają to, czego pragną, samochody, luksusowe domy, ale są puści, zimni. Nie mają w sobie Boga, nie żyją Jego słowem, jak Maryja. Biedni, tak naprawdę, nieszczęśliwi. Dlatego właśnie nie ma co się dziwić, że pasterze byli zachwyceni tym i wdzięczni Bogu, że mogli usłyszeć o Jezusie i Go zobaczyć. Więc i my bądźmy pokorni, wdzięczni, prości. Słuchajmy o Bogu. To, co o Bogu jest, to nie jest jakieś sensacyjne, takie, że to musi nami tak zawsze wstrząsać. Czasami rzeczywiście Słowo Boże wstrząsa. Ale Słowo Boże jest proste, piękne. I ono potrzebuje, żebyśmy takim sercem właśnie pokornym, prostym, pięknym z miłości Bożej, do miłości do Boga, byli piękni wewnętrznie, duchowo i przyjmowali Pana, Jego Słowo, które nas dzisiaj też poucza, że trzeba żyć innym życiem niż to życie, które właśnie prowadzą ludzie, którzy nie znają Boga. Dlatego bądźmy chrześcijanami nie tylko z nazwy, nie tylko dlatego, że przyjdziemy też do Kościoła, bo to wszystko jest też dobre, ale żyjmy tym, co wyznajemy ustami. Dzisiejsze też pierwsze czytanie jest związane z błogosławieństwem pokoju. Mesjasz, czyli Dzieciątko Jezus, daje pokój. Ci pasterze i wszyscy inni, którzy oglądali to dzieciątko, przede wszystkim Maria i Józef, otrzymali pokój Mesjasza. Pokój, który przeniknął ich serca, uszczęśliwił, rozradował. Tak jak to było wspomniane też na początku mszy świętej, Pan Bóg nie daje nam świętego spokoju, ale Boży pokój. Czyli nie daje nam złudzenie pokoju, że wszystko jest w porządku. E, tak jak ludzie tego świata walczą o to, żeby był pokój, ale po to, żeby mogli sobie robić, co chcą. E, pragną takiego pokoju dla egoistycznych swoich pragnień, żeby je realizować, żeby nie było jakichś wojen, konfliktów, żeby mogli żyć po swojemu, e, żeby mieli dobre samopoczucie.
żeby dobrze im się żyło, tylko tak po ludzku, po świecku. Ale to nie jest pokój Boży. Pokój człowieka, który jest szczęśliwy, bo odnalazł Boga i przyjął Jezusa. I właśnie żyje Jego piękną i nową, cudowną nauką. Więc jeżeli chce dzisiaj przyjąć pokój Chrystusa, Mesjasza, przez Maryję Królową Pokoju, Świętą Bożą Rodzicielkę, to przyjmij ten pokój. Pokój, który nieś potem wszystkim. Abyśmy byli synami, córkami pokoju, bo Jezus powiedział, nasz Pan, błogosławieństwa, błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, ale pokój właśnie Jezusowy, związany z Jego obecnością, z Jego nauką, z Jego Duchem Świętym, Duchem pokoju, są nazywani błogosławionymi. Nie wprowadzają wojen, zamętu, konfliktów, kłótni. Choć są tacy ludzie znakiem sprzeciwu, bo świat dąży do wojny. Świat jest pełen ludzi, którzy pragną zdobywać, pragną kraść, pragną ogołacać narody, pragną wojen, pragną być zdobywcami, panami. Wywołują różne sztuczne konflikty. Ale ludzie pokoju, chrześcijanie, wprowadzają pokój Jezusowy. I takim człowiekiem na pewno też był e, święty papież, nie boimy się tego mówić, Benedykt szesnasty. Tak, święty Benedykt szesnasty. Oczywiście na pewno Kościół w swoim czasie ogłosi to, ale ja sądzę, że nikt nie ma z nas wątpliwości, że to był taki człowiek. Człowiek pokoju, papież pokoju. Zmarł wczoraj o dziewiątej trzydzieści cztery, mając dziewięćdziesiąt pięć lat. Najstarszy z papieży, też był taki papież Leon trzynasty, miał dziewięćdziesiąt trzy lata, a Benedykt szesnasty taki Boży człowiek, który do końca był świadomy tego, że jego życie ma wpływ na Kościół. Bardzo w ostatnich latach z powodu też różnych chorób, starości cierpiał, z powodu różnych ataków na niego. Oskarżali go o różne rzeczy, które okazywały się strasznymi po prostu oszczerstwami, plotkami, żeby tego człowieka właśnie zniesławić. Wielu ludzi go, szczególnie w Niemczech, nie akceptowało, nie przyjmowało, szydziło sobie z niego. Pamiętam takie spotkanie, kiedy był Benedykt szesnasty w Niemczech, taki jest filmik, i witał się z kardynałami, biskupami, których przecież dobrze znał, znali się dobrze i prawie nikt z tych ludzi nie chciał mu podać ręki. On podał, chciał podać wszystkim. Kilku tylko chyba biskupów podało rękę papieżowi, Ojcu Świętemu Benedyktowi szesnastemu. Jakie zranienie, jaki cios, jaki ból, że swojego nie przyjęli. Zgardzili nim. A on szanował tych ludzi, kochał ich jak duchowy brat, duchowy ojciec. Dlatego taką miłość miał od Polaków, bo też kochał Polskę, Polaków, ze względu też na świętego Jana Pawła drugiego, którego bardzo szanował i z którym za, właśnie za życia Jana Pawła drugiego właśnie wiele razy współpracował, wiele spraw ustalali dla dobra Kościoła. Ojciec Święty Jan Paweł drugi bardzo go szanował też i cenił. Był też prefektem do spraw wiary, kongregacji wiary, przekazu wiary, przekazywania czystości wiary w Kościele. I ten święty człowiek był także wielkim teologiem. Kiedy jeszcze był biskupem, kardynałem, to na jego konferencje nauki przychodziło mnóstwo ludzi. Słuchali go, bo tak pięknie mówił o Bogu. Ta teologia jego była bardzo wyrazista, głęboka i prosta. Nawet ludzie, którzy nie byli wykształceni, fascynowali się chrześcijaństwem, które on w taki sposób przekazuje. Więc wielki teolog, jest taka nadzieja, że będzie ogłoszonym też nie tylko świętym, ale także doktorem Kościoła, bo napisał wiele dzieł, które są nawet o wiele bardziej głębokie niż nawet piękne dzieła teologiczne świętego Tomasza z Akwinu, który przez wiele wieków był ceniony jako jeden z największych teologów, czy także święty Augustyn z Hippony. To ten właśnie święty papież dorównał im, a nawet można powiedzieć przewyższył chyba ich wiedzą a i, i głębią teologiczną, a jednocześnie był bardzo prosty i skromny, a nawet nieśmiały.
E, dlatego e, też osobiście tak zachęcam, żebyś, żebyśmy wzywali tego w prywatnych modlitwach e, tego świętego człowieka, modląc się za jego wstawiennictwem. E, prywatnie możemy to czynić, nikt nam tego nie zabroni, e, żeby właśnie wzywać go jako świętego. Święty Benedykcie szesnasty, módl się za nami, za Polskę, za nasz naród. Tak jak przecież wielu też uważało Jana Pawła drugiego nawet za życia świętym i po śmierci wielu mówiło wprost, święty Jan Paweł drugi, mimo że dopiero po jakimś czasie, kilku latach został ogłoszony świętym. Więc ten święty ojciec, właśnie ojciec, ojciec Kościoła, papież Benedykt szesnasty, był także tym człowiekiem, który wpłynął na życie wielu ludzi. Wielu ludzi go podziwiało, kochało, było jego uczniami i podziwiało jego czysty, zdrowy, głęboki katolicyzm. I dlatego właśnie wielu w Kościele, którzy chcieli Kościół wykrzywić i stworzyć nowy Kościół w Kościele katolickim, czy na Kościele katolickim, na gruzach Kościoła katolickiego, sprzeciwiało mu się, walczyło z nim. On sam też o tym wspominał w jednym ze swoich listów ostatnich, że tak z takim bólem też, cierpieniem, że niektórzy biskupi w seminariach mówili, szczególnie niemieckich, ale nie tylko, tych zachodnich, mówili, żeby nie, czy, klerycy nie czytali dzieł, wtedy jeszcze kardynała Ratzingera, potem też już właściwie papieża, nie czytali, nie rozważali i nawet były kary dla kleryków, czy nawet byli niektórzy wyrzucani klerycy, którzy czytali dzieła kardynała Ratzingera, Ratzingera Benedykta szesnastego. E, Więc widzimy, jaki, jaki sprzeciw budził też, ale dlatego, że był wierny nauce Pana. I jeszcze tutaj odnośnie jego takiego daru, mądrości, wiedzy, którym go Pan obdarzył, to jest taka <clears throat> anegdota jeszcze właśnie za życia, wtedy jeszcze był kardynałem Ojciec Święty Benedykt szesnasty, to było lata gdzieś takie dziewięćdziesiąte, taka była anegdota. Kilku kardynałów w tym samym czasie umiera, między innymi też kardynał Ratzinger, właśnie późniejszy Benedykt szesnasty. No i po tamtej stronie spotykają się ze świętym Piotrem. I święty Piotr miał też taki tam w niebie, taki jeszcze przy bramie do nieba, taki mały pokoik i tam każdy z tych kardynałów, teologów miał iść na rozmowę z nim jeszcze zanim wejdzie do Królestwa Niebieskiego, bo to był warunek, żeby taki, przejść taki egzamin.
No i wchodzi jeden z kardynałów do tego, na rozmowę, do właśnie do tego pokoju niebieskiego, rozmawia ze świętym Piotrem, wychodzi, no i taki ten kardynał taki spocony, taki przestraszony, no i właśnie święty Piotr znalazł w jego nauk-, naukach, jego pismach, że on jako kardynał też niestety różne błędy też głosił czasem i mówił, i że jeszcze musi iść do czyśćca. No i drugi wszedł i podobnie też wyszedł. Ten miał mniej błędów, popełniał w swoim życiu teologicznych też, czy moralnych, no i ale też był wystraszony, no będzie musiał iść do czyśćca, <clears throat> ale jeszcze tak postanowili, że jeszcze poczekają właśnie na kardynała Ratzingera, no i ten wchodzi i, no i tak długo tam jest w tym pokoju ze świętym Piotrem, mijają godziny, po kilku godzinach wychodzi <clears throat> taki przejęty, przestraszony święty Piotr. I kardynałowie pytają się, co się stało, święty Piotrze, dlaczego nie wyszedł kardynał Ratzinger? Bo znalazł w moich pismach kilka błędów teologicznych. Więc jest taka anegdota, że był właśnie taki, taki, e, właśnie taki bardzo e, umysł e, teologiczny, katolicki. Obdarzony był takim umysłem ten święty Benedykt szesnasty. A jeszcze na zakończenie, bo na pewno będzie dużo okazji, żeby też e, przytaczać takie piękne słowa nauki e, Ojca Świętego Benedykta szesnastego. To może taka nauka, taka krótka, prosta homilia na inaugurację pontyfikatu Benedykta szesnastego, którą wypowiedział tak spontanicznie, tak sercem, tak żebyśmy wiedzieli właśnie, jaki to jest człowiek, jaki um, autorytet moralny. W tej chwili mogę powiedzieć jedynie: módlcie się za mnie, abym nauczył się bardziej miłować Pana. Módlcie się za mnie, abym się nauczył bardziej miłować Jego trzodę, Ciebie, Kościele Święty, każdego z was osobna i wszystkich razem. W tych tak intensywnych dniach trzy razy towarzyszył nam śpiew litanii do wszystkich świętych podczas pogrzebu naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Później z okazji wejścia kardynałów na rozpoczęcie konklawe. I również dzisiaj, a było to dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące piątego roku.
Gdy ponownie śpiewaliśmy ją wraz z wezwaniem Tu illum adiuva, wspomagaj nowego następcę świętego Piotra. Za każdym razem w szczególny sposób wyczuwałem w tym modlitewnym śpiewie wielkie pocieszenie, jakie czuliśmy, jakże czuliśmy się opuszczeni po śmierci Jana Pawła drugiego, papieża, który przez ponad dwadzieścia sześć lat był naszym pasterzem i przewodnikiem po drogach czasu. Przekraczał on próg innego życia, wchodząc w tajemnicę samego Boga, ale nie czynił tego samotnie. Ten, kto wierzy, nigdy nie jest sam. Nie jest sam ani za życia, ani w chwili śmierci. Obecnie mogliśmy wzywać świętych wszystkich czasów, jego przyjaciół, jego braci w wierze, będąc przekonani, że stanowią oni żywy orszak wprowadzający go w tę inną przestrzeń, aż do chwały Boga. Wiedzieliśmy, że jego przybycie było oczekiwane. Teraz wiemy, że znajduje się on pośród swoich i jest naprawdę w swoim domu. domu. I znów zostaliśmy pocieszeni uroczyście przystępując do konklawe, aby wybrać tego, którego wybrał Pan. Jakże mogliśmy rozpoznać Jego imię? Jak mogło stu piętnastu biskupów pochodzących z różnych kultur i krajów znaleźć tego, któremu Pan pragnął powierzyć misję związywania i rozwiązywania? I raz jeszcze wiedzieliśmy o tym, wiedzieliśmy, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy otoczeni, prowadzeni, kierowani przez Bożych przyjaciół, czyli przez świętych. W tej chwili ja, słaby sługa Pański, mam przyjąć to niesłychane zadanie, które rzeczywiście przekracza wszelkie ludzkie siły. Jakże mogę to uczynić? W jaki sposób będę temu w stanie sprostać? Wy wszyscy, drodzy przyjaciele, dopiero co przywołaliście cały zastęp świętych, uobecniony w wielkich imionach historii Boga z ludźmi. W ten sposób również we mnie ożywa owa świadomość. Nie jestem sam. Nie muszę samotnie nieść tego, czego w rzeczywistości i tak samotnie nie mógłbym nieść. Więc to jest też dla nas nauka, że my w naszym życiu, podobnie jak Benedykt szesnasty, nie jesteśmy sami. Jest nasz Pan, jest Maryja, są święci, Jan Paweł drugi, wielu innych naszych przyjaciół niebieskich. Oni nam towarzyszą. Oni będą nam pomagać przeżywać nasze życie tak, aby być świętymi, aby niebo było z nas dumne. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami, prowadź nas do domu Ojca. Święty Benedykcie szesnasty, módl się za nami.